W roku dwa tysiące drugim majątku mieliśmy sto sześćdziesiąt cztery miliony złotych, a budżet wynosił bodajże czterdzieści pięć milionów złotych. W tej chwili majątek przekracza miliard złotych. I no, co bardzo cieszy, część została jakby pozyskana za darmo. Gdyby pokazać zdjęcia sprzed dwa tysiące drugiego roku, a teraz Jarocina, to niektóre miejsca całkowicie są nie do poznania. Prawie nie mieliśmy sal gimnastycznych przy szkołach. W tej chwili we wszystkich, we wszystkich szkołach, oprócz Siedlemina, mamy sale gimnastyczne. To wszystko jest poodnawiane, szkoły są termomodernizowane, energooszczędne. Także tutaj nad, w tym zakresie wydaje się, że praktycznie prawie zrobiliśmy wszystko, co jest możliwe do zrobienia, co jest po stronie samorządu. Zmiana całkowicie układu komunikacyjnego miasta. I w tej chwili, jak widzicie, korków nie ma żadnych, a jeszcze nie jesteśmy na końcówce, bo jeszcze kolejne inwestycje już rozpoczęte będą kontynuowane. Tak jak rondo przy Niepodległości i, i Poznańskiej, później cały ciąg komunikacyjny, Kasztanowa, Maratońska do Żerkowskiej, tutaj od McDonalda, Wodną, Glinki, Leszczyce też za chwilę wykonamy. Mamy zakończony projekt łącznika między jedenastką a dwunastką, który wiele lat, o którym wiele lat mówimy, ale nie tylko mówimy, robimy, bo projekt mamy z dokumentacją. To było kiedyś, powiat miał zrobić, niestety tam nie, nie zrobili nic w tym zakresie, ale mamy to zakończony, projekt zakończony i też jakby czeka nas połączenie tego, wtedy mamy zamknięty praktycznie ring Jarocina. P W I K w tej chwili realizuje największy projekt w historii powiatu jarocińskiego, wartego prawie trzysta milionów złotych. Przebudowa całego Śródmieścia, wszystko wymieniamy, jak widzicie, do tego dochodzą instalacje jeszcze elektryczne, instalacje gazowe, cała infrastruktura drogowa, zieleń. Także no to inwestycja, no, która w przeszłości no, nie ma porównania. Nawet budowa chyba węzła kolejowego Jarocin no, nie jest skalą, nie przewyższa tego, co, co w tej chwili P W I K robi, bo to też osiedle Kopernika i te ciągi komunikacyjne. No i sama Cielcza, Przebudowa Cielczy warta sto milionów złotych z, jakby z jedyną instalacją odzysku fosforu, bo hydrolizy parę w Polsce jest kilka sztuk, natomiast odzysku fosforu nie ma i tak naprawdę no, będzie nas czekał zawrót też tej wody oczyszczonej, już całkowicie czystej do miasta, przede wszystkim do podlewania tej zieleni, której będzie przybywać, będzie znacznie więcej. Miasto będzie przepiękne. Całe Śródmieście będzie z wymienioną infrastrukturą, nowymi drogami, ścieżkami rowerowymi, nowym oświetleniem miasta, nową zielenią, znacznie więcej tej zieleni będzie. Łatwiejsza komunikacja piesza, rowerowa, samochodowa, bezkolizyjna. I tutaj dotyczy to również drugiego projektu, park, który moim zdaniem, jak skończy się ten obiekt restauracyjny z ogródkiem letnim, pałac z przeniesionym muzeum, ścieżki rowerowe, nowe kładki, nowe nasadzenia, kwiaty, zieleń. Będzie tak piękny ten park, że moim zdaniem przebijemy Kórnik. Także całe to serce Jarocina, czyli Starówka plus park, na koniec kadencji będzie wyglądała jak najpiękniejsze miasta w Bawarii. To zawsze cieszy, jak centrum miasta, w centrum miasta jest przepięknie. Jeszcze pracujemy nad oświetleniem. To doceni to, że na Starówce sto milionów jest zakopane pod ziemią. Docenią to, co będzie na ziemi, czyli drogi, zieleń, a wieczorem przepiękne podświetlenie. Wiemy, dokąd zmierzamy, jaki mamy cel. Kierunek energetyczny no jest jedną z największych szans w przyszłości gminy Jarocin i tu pokładam wielkie nadzieje. A co za tym idzie, tak jak w przypadku Z G O czy P W I K u, sprawdza się przysłowie, to, które obowiązuje w biznesie, że pieniądz robi pieniądz. Inwestycje, którą zrobimy, daje nam z powrotem pieniądze, którą dalej możemy mm, przeobrażać, napędzać rozwój miasta. No, Jarocin jest w tej chwili nielicznym, chyba kilka miast jest, gdzie liczba mieszkańców rośnie i nie wiem, czy nie jedynym w Wielkopolsce poza aglomeracją poznańską. Bonus dla wszystkich mieszkańców, no bo nie będą musieli jechać na to lodowisko do Poznania, czy do, czy do Śremu, czy do innych miast, bo tu będą mieli lepszej jakości lodowisko, wyższy komfort.